Dzień dobry, dzień dobry. Ja nazywam się Małgosia Zmaczyńska, a to są ZmaczShoty, czyli cykl w ramach podcastu ZMACZNEGO. W podcaście ZMACZNEGO opowiadam nieznane historie o bardzo znanych produktach i potrawach, natomiast w Zmaczshotach robię przegląd najciekawszych doniesień około kulinarnych. A skoro formalności mamy już za sobą, to możemy przejść do tego, o czym w dzisiejszych Zmaczshotach. Jak namieszali studenci, czyli zaskakujące fakty na temat mieszanki studenckiej. Makao i Pomakale, to znaczy Mata i Pomacie, czyli jakie są efekty współpracy Maty z McDonaldem. A także trochę tam o Burger Kingu. To, co powiem w tym momencie, to będzie zaprzeczenie wszystkiego, co mówią poradniki o tym, jak być dobrym dziennikarzem, jak utrzymywać uwagę słuchaczy w czasie wystąpień, a także jak być dobrym twórcą internetowym, o ile takie poradniki w ogóle istnieją. Ale gdyby istniały, to na pewno byłoby tam napisane fake it till you make it. Znacie angielski?
Zabawy w Halloween. Hell win. Znacie angielski. Piekło wygrywa.
W dużym uproszczeniu nie zdradzaj już na samym początku, a najlepiej w ogóle nie zdradzaj, że to, co usłyszy dana osoba w tym odcinku, nie zmieni jej życia i właściwie nie jest niczym specjalnie ekscytującym. Ale doszłam do wniosku, że zmaczshotów dawno nie było, a taki kolejny pełny odcinek, mam nadzieję, pojawi się pod koniec listopada, jeśli uda mi się dograć gości do tego nagrania. Trzymajcie proszę kciuki, żeby się udało, bo wtedy bardzo fajną historię mam nadzieję Wam przedstawić. Natomiast warto, żeby te zmaczshoty się pojawiły. I nie mówię, że na odwal się, czy robione na siłę, bo nie, za bardzo szanuję Wasz czas. Natomiast stwierdziłam, że zrobię je dzisiaj nieco inaczej. To znaczy, faktycznie mam dla Was newsy o McDonaldzie i Burger Kingu, do których przejdę później. Natomiast główną atrakcją tego odcinka, tych zmaczshotów, będzie mieszanka studencka. Pomimo, że nic ostatnio na temat mieszanki studenckiej się nie wydarzyło, to właśnie stwierdziłam, ona będzie bohaterką tego odcinka. Dlaczego? Dlatego, że w przyszłym tygodniu, przynajmniej w przyszłym tygodniu z mojej perspektywy, w zależności kiedy wysłuchacie, może słuchacie tego za rok. Mam nadzieję, że Polska jeszcze funkcjonuje w takich granicach, jak funkcjonowała, a my dalej mamy dostęp do naszych paszportów i w razie czego możemy stąd uciec, nie zostaliśmy zamknięci. Mam nadzieję, że macie się dobrze w tej przyszłości, a przynajmniej nie gorzej niż my teraz. W każdym razie 17 listopada, niezależnie którego roku, wypada Dzień Studenta.
Jako osoba, która od dłuższego czasu nie studiuje, nie jest studentką, nie ma zniżek studenckich, to prawdopodobnie w ogóle bym nie zwróciła uwagi na to, że jest Dzień Studenta, gdybym pewnego dnia usłyszała o tym w radiu. Ale przeglądałam właśnie kalendarz świąt nietypowych w poszukiwaniu jakichś inspiracji do nagrania dzisiejszego odcinka i kiedy zobaczyłam informację o tym Dniu Studenta, to od razu pomyślałam sobie o mieszance studenckiej. Nie wiem, czy to jest typowe pierwsze skojarzenie ze studentem, natomiast ja od razu pomyślałam właśnie o mieszance studenckiej, nie o alkoholu, ale jak się zaraz okaże, to nie jest wcale odległe skojarzenie jedno od drugiego. No i pomyślałam, dobra, to dowiedzmy się czegoś więcej o historii mieszanki studenckiej, przede wszystkim dlaczego nazywa się ona mieszanką studencką. I okazało się, że ta historia nie jest specjalnie długa, też nie ma aż tak dużo informacji na temat tej właśnie mieszanki studenckiej, więc pomyślałam, że przedstawię Wam bardzo w dużym uproszczeniu tę historię na łamach ZmaczShotów i tak oto się tutaj wszyscy znaleźliśmy. Więc już nie przedłużając, bo to był bardzo długi wstęp. Skąd się wzięła ta nasza mieszanka studencka i czy ta nazwa obowiązuje na całym świecie? Zacznijmy najpierw od tego drugiego pytania, czyli czy nazwa mieszanka studencka obowiązuje na całym świecie? Odpowiedź jest prosta.
Nope.
W większości krajów europejskich nazwa ta faktycznie nawiązuje do studentów. Ma w nazwie człon student albo coś podobnego i wiąże się faktycznie z żakami. Natomiast na przykład w Stanach Zjednoczonych nie mamy tutaj student mix ani nic podobnego, mamy natomiast trial mix. I jak już słyszycie, ze studentem nie ma to zbyt wiele wspólnego. A to dlatego, że do Stanów Zjednoczonych wcale tej mieszanki nie sprowadzili studenci. A przynajmniej w teorii. Jaka znalazłam w różnych źródłach, bo właściwie większość źródeł podaje te same informacje. Trial Mix mieli zawdzięczać dwóm od razu chcę powiedzieć Californication.
So you're a famous writer, huh?
More like a one-hit wonder.
Well, now I'm definitely not going to sleep with you.
Nie, dwóm kalifornijskim surferom, którzy w 1968 roku zmiksowali, w sensie połączyli, blended w tym przypadku, ale to nie chodzi o użycie blendera i zmiksowanie, tylko połączyć jako miks. Wiecie, o co mi chodzi. <laughs> Orzeszki ziemne oraz rodzynki, które miały być dla nich taką wysokoenergetyczną przekąską, idealną do tego, aby oddać się później wymagającym sportom, tak jak w tym przypadku surfowaniu. I to jest taka historia, która gdzieś tam sobie krąży, że tutaj genialni surferzy na coś takiego wpadli. Natomiast okazuje się, że nie zupełnie.
Zaskoczenie. Już 10 lat wcześniej, bo w 1958 roku o Trail Mix miał w swojej powieści wspomnieć Jack Kerouac w The Dharma Bums, czyli w Włóczęgach Dharmy, gdzie to jeden z bohaterów miał właśnie Trail Mix zabrać ze sobą na hiking. Ale to nie koniec historii, a właściwie nie początek, to nie tutaj swój początek, czyli w latach 50. miała mieszanka studencka, tylko znacznie wcześniej. No i właśnie kiedy? O mieszance studenckiej wspominał już w 1910 roku Horacy Kephart, amerykański pisarz podróżniczy, który właśnie zawarł informację o tej mieszance, o Trail Mix, że to jest taka fajna przekąska w przewodniku kempingowym. Z kolei w Oxford English Dictionary z 1913 roku możemy po raz pierwszy przeczytać o gorb, który to miał być właśnie idealną przekąską zabieraną na różne wycieczki. I cóż oznacza gorb? Gorb to jest akronim od Good Old Raisins and Peanuts, czyli stare, dobre rodzynki i orzeszki. Współcześnie niektórzy ten skrót tłumaczą jako granola, owies, rodzynki, orzeszki ziemne. I co ciekawe, jeśli wpiszecie gorb w Google, to faktycznie od razu wyskoczy Wam notka na temat mieszanki studenckiej, więc widać, ta nazwa wciąż jest aktualna. No dobrze, ale tutaj opowiedziałam Wam historię z perspektywy anglojęzycznych źródeł, które to próbowały doszukać się pochodzenia genezy Trail Mixu. Jak to natomiast jest w Europie? Bo jak już ustaliliśmy, większość krajów europejskich jednak nawiązuje w mieszance studenckiej do studentów. No więc, moi drodzy, tym razem na niemieckojęzycznej stronie internetowej dowiedziałam się, i od razu tutaj mówię, <laughs> że nie znam języka niemieckiego poza słowem Zwiebel i Ich bin Felix. Pozdrawiam wszystkich, którzy uczyli się Ich bin Felix, ich bin Felix, wer bist du, wer bist du, ich wohne in Polen, ich wohne in Polen, wo wohnst du, wo wohnst du. Tyle bezużytecznej wiedzy mam w głowie. W każdym razie, dlatego do przetłumaczenia tej strony używałam Google Translate. I jak wiemy, jak Google Translate coś przetłumaczy, to nie ma sami wiecie czego, sami wiecie gdzie. No ale to jest jedyne, co mi zostało. Natomiast myślę, że główny sens został zachowany i to jest najważniejsze, więc teraz postaram się z tego łamanego polskiego na nasze to przetłumaczyć. I wychodzi na to, że pierwsze wzmianki na temat mieszanki studenckiej pochodzą już z XVII wieku. Dla przypomnienia, XVII wiek to mówimy o 1600 którymś roku, a to oznacza, że to jest znacznie wcześniej niż niektórym Amerykanom się wydawało, że dwóch surferów z Kalifornii w 1968 roku odkryli mieszankę studencką. W tamtych czasach na taką ucztę mogli pozwolić sobie wyłącznie najbogatsi, osoby z najwyższych sfer, a to dlatego, że jak wiadomo, orzechy były wówczas bardzo drogie.
Here comes the money.
O Studentenfutter pisali już, moi drodzy, nie kto inny jak sami bracia Grimm. A skoro o braciach Grimm mowa, to tutaj muszę posłużyć się pewnym rekwizytem. Wiedziałam, że nadejdzie taki dzień, kiedy zabranie ze sobą do Warszawy, do mojego dorosłego życia książki, ulubionej książki z bajkami z dzieciństwa będzie miało sens. I teraz będę mogła przejrzeć tę księgę, aby dowiedzieć się, w której to baśni bracia Grimm uwzględnili mieszankę studencką. Tutaj muszę na chwilę zrobić shoutout dla pięknych ilustracji. Nie wiem, czy w ogóle je widać. Chyba nie, bo za bardzo razi słońce. No nic, trudno. I tak byśmy tutaj tej odpowiedzi nie znaleźli, dlatego, że słuchajcie, ja dzięki temu researchowi dowiedziałam się, że bracia Grimm, te niesamowicie zdolne bestie, wcale nie pisali wyłącznie baśni, bowiem obaj byli członkami Akademii Nauk w Berlinie i uczonymi językoznawcami o znacznym dorobku. Najwybitniejszym ich dziełem naukowym był słownik niemiecki Deutsches Wörterbuch, którego publikację rozpoczęli w 1852 roku. Dzieło to kontynuowane było przez następne pokolenia uczonych niemieckich, a jego ostatni tom ukazał się w 1961 roku. Gocha bawi i uczy. Chociaż dzisiaj to wcale ani nie bawi, ani nie uczy, ale jeśli nie wiedzieliście, że bracia Grimm byli takimi mądrymi ludźmi, to już wiecie. No i dlaczego do nich nawiązałam? Bo właśnie Studentenfutter znalazło się już w ich słowniku. Okazało się, że tego określenia używano również w stosunku do marcypanu. I teraz być może sobie myślicie, what, jakiego marcypanu? Ale tak, zanim zaczęliśmy mówić marcepan, mówiliśmy marcypan. Nawet odwiedziłam stronę Słownik Języka Polskiego PWN i faktycznie marcypan spośród rozlicznych wyrobów królewieckich słyną dotąd powszechnie wyroby cukiernicze, mianowicie marcypany, które i za granicą znajdują odbyt. No proszę, proszę, jakie to zaskakujące fakty na temat marcypanu pojawiły się przy okazji mieszanki studenckiej. Ale dobrze, wróćmy już na właściwe tory. Do brzegu. Dalej nie odpowiedziałam na pytanie, dlaczego mieszanka studencka. Co mają z tym wspólnego studenci? Ta mieszanka, wówczas to były przede wszystkim migdały z rodzynkami, była także używana jako środek w przypadku zatruć. Dlaczego zatruć?
Otóż Joachim Mann von Sieberg z żywieniowego i fizjologicznego punktu widzenia widzi to w ten sposób. W tamtych czasach nadużywanie alkoholu było prawie częścią stowarzyszeń studenckich. A ponieważ organizmowi przy nadmiernym spożyciu alkoholu brakuje elektrolitów, czyli wapnia, magnezu itd., orzechy i migdały je odbudowują. Jedna rzecz mnie tutaj intryguje. Dlaczego jest powiedziane, że w tamtych czasach nadużywanie alkoholu było prawie częścią stowarzyszeń studenckich? W sensie mam wrażenie, że dużo się na świecie zmieniło, ale niekoniecznie zwyczaje alkoholowe wśród studentów. I to tyle, słuchajcie, co udało mi się na temat mieszanki studenckiej znaleźć w internecie. Czyli to, co wiemy na pewno, to, że Amerykanie jednak kojarzą bardziej mieszankę studencką z fajną, energetyczną przekąską, którą możemy zabrać na wycieczkę, posilić się w bardzo łatwy, wygodny sposób. Natomiast w Europie panuje bardziej przekonanie, że mieszanka studencka... A, właśnie, słuchajcie, powinnam tu już wspomnieć o tym wcześniej i zapomniałam z tego wszystkiego, więc muszę tutaj zaznaczyć, bo być może część osób nie wie, że... Dobrze, miejmy to za sobą. Żeby zjeść, a właściwie żeby najpierw kupić i zjeść mieszankę studencką, nie trzeba być studentem.
Naprawdę? Jezu, ale to jak to? Ale za co?
Naprawdę nikt tego nie kontroluje. Więc jeśli będziecie w sklepie przechodzić koło mieszanki studenckiej i pomyślicie, kurde, zjadłbym, ale albo już nie jestem, albo nigdy nie byłem studentem, to śmiało. Kupcie ją na moją odpowiedzialność. Skoro to już mamy jasne, to podsumowanie mieszanki studenckiej w Europie. Wiąże się ona faktycznie ze studentami i chociaż w wielu współczesnych artykułach na temat mieszanki studenckiej, takich wiecie, typowo onetowskich, na WP czy jakiś tam gazeta.pl, znajdziemy artykuły, że mieszanka studencka swoją nazwę zawdzięcza temu, że ona dostarcza wielu mikroelementów, które są niezbędne do prawidłowego działania mózgu, a kto potrzebuje takiego powera jak właśnie studenci? No nikt, tylko studenci potrzebują takiego powera, ucząc się na różne kolokwia, na sesje, coś tam, coś tam, dlatego ta mieszanka taka dobra dla naszego mózgu nosi swoją nazwę. I okej, brzmi to bardzo fajnie, mądrze, super, ale prawda być może jednak jest nieco inna, związana z alkoholem i tym, że studenci musieli się ratować po bardzo szalonych libacjach. A teraz przechodzimy do, jakby się zastanowić, Wielkiego przeciwieństwa mieszanki studenckiej, czyli czegoś, co nie zawiera zbyt wiele mikroelementów i składników odżywczych, które posilą nasz mózg. Wprost przeciwnie, nie ma zbyt wielu tam takich dobrodziejstw dla mózgu, ale jakie są rozkosze dla kubków smakowych, mowa oczywiście o McDonaldzie. I tutaj, słuchajcie, muszę zacząć od tego, że bardzo zaintrygowała mnie dyskusja, która wybuchła wokół Maty, a dokładniej niektórych wypowiedzi osób ze świata show biznesu, opinii publicznej. O kim mowa? Katarzynie Bosackiej, czyli autorce takich programów jak Bosacka chudnie cudnie i Co nas zabija? Czy coś takiego? Nie wiem, w każdym razie ten taki program, który na TVN Style leciał, gdzie okazywało się, że praktycznie każdy produkt to jest zło. Najgorzej oczywiście tutaj mowa o produktach przetworzonych, że parówki to jest w ogóle największe zło tego świata. No ogólnie, jacy to producenci jedzenia są źli. No i pani Kasia. Pani Kasia zabrała również głos na temat zestawu Maty i powiedziała, dlaczego dzieci jedzą śmieci? Bo bez obciachu promują je znane nazwiska. Od dziś w McDonald's można kupić zestaw, który powstał we współpracy sieci z raperem Matą Michałem Matczakiem. Mata to artysta, który bije rekordy popularności głównie wśród młodego pokolenia i tu pojawia się pytanie. Czy współpraca rapera z McDonald's i tym samym promowanie przez niego jedzenia typu fast food wśród młodzieży jest fair? Wątpliwe. Idźmy dalej. Po zakupie zestawu na Paragonie pojawiły się wyszczególnione ceny produktów i co ciekawe, cheeseburger z potrójną zawartością mięsa kosztował tylko 5 zł 10 groszy. Aż strach pomyśleć, ile kosztowało wyprodukowanie takich trzech kotletów. Najdroższa była latte matczaka, czyli sproszkowana zielona herbata z mlekiem. Jej cena to 8,30, frytki w zestawie kosztowały 4,60. A jak ze smakiem? Waniliowa matczak latte była według Agaty za bardzo mleczna i słodka. Smak smakiem, ale największe zaskoczenie budzi skład tego napoju. Sprawdzając jego wartości odżywcze na stronie sieci, okazuje się, że matcha latte zawiera w porcji 241 kalorii, 9,2 grama tłuszczu i aż 36 gramów cukru, czyli 7 łyżeczek. Czy to jest odpowiedni produkt dla polskich dzieci i młodzieży, wśród których problem nadwagi i otyłości jest bardzo poważny, a wręcz alarmujący? Ile ludzi myśli, że idąc do McDonalda dostaną pełnowartościowy posiłek, który jest dobry dla ich zdrowia? Co więcej, jestem przekonana, że nawet dzieci, a właściwie młodzież, bo to do młodzieży przede wszystkim ten zestaw jest skierowany, nie do dzieci, myśli, że zjedzą tam dobry posiłek. No nie, wszyscy moim zdaniem zdają sobie sprawę z tego, że to jest fast food i to jest potocznie określane jako jedzenie śmieciowe, ale też od tego powiedzenia się odchodzi. Dlaczego się odchodzi? Bo w diecie człowieka jest miejsce na wszystko.
Tylko w odpowiednich ilościach. Nie za często. Przeplatane to powinno być z dobrym, wartościowym posiłkiem, jedzeniem nieprzetworzonym, ale jest na to miejsce. Więc nie róbmy teraz nie wiadomo jakiego wydarzenia z faktu, że McDonald's sprzedaje takie, a nie inne jedzenie, bo McDonald's takie jedzenie sprzedaje od dziesiątek lat. Ja się wychowałam na takim jedzeniu i fakt, że 20 lat temu już ja zajadałam się w McDonaldem i kochałam tą sieć i do dzisiaj mam do niej duży sentyment, to nie była <laughs> zasługa żadnego rapera. Nie, co więcej. <laughs> Ja nawet nie wiedziałam wtedy, co to jest rap, a tym bardziej hip-hop. I pamiętam, że kiedyś do Happy Meali były dodawane płyty, które, takie epki właściwie, które produkowała Coca-Cola, one były dołączane do Happy Meala i tam był jakiś dance, pop, house, coś tam, coś tam i była składanka hip-hop. I ja prosiłam rodziców, żeby wzięli hip-hop, dlatego, że myślałam, że hip-hop nawiązuje do tańca. Wiecie, jak jest hula hop, hip hura. Myślałam, że to jest coś z tym związane, nie miałam pojęcia, że to raczej nie jest muzyka najlepsza dla 5-6-latki i rodzice wtedy powiedzieli, wiesz co, weź sobie lepiej dance czy coś takiego. Ale tak, nikt wtedy nie musiał ze znanych osób zachęcać mnie do tego, żebym chodziła do McDonalda. I naprawdę, pani Kasiu, większość tych młodych ludzi, którzy teraz poszli do McDonalda na zestaw maty, i tak korzysta z McDonalda. I tak często tam chodzi na Two for You. I tym razem poszli na zestaw maty, dlatego że był hype, chcieli przetestować, o co chodzi. Większość wyszła finalnie rozczarowana po zjedzeniu, po zamówieniu tego zestawu. Natomiast oni i tak już tam chodzą. I co więcej, ja gdybym była w ich wieku, też bym prawdopodobnie chodziła, tylko że kiedy ja dorastałam, w mojej miejscowości nie było McDonalda. Najbliższy był 40, 50 kilometrów dalej i miałam okazję zajechać tam bardzo rzadko. I to jest jedyny powód, dla którego nie stołowałam się wcześniej w Maku. Nie był tak łatwo dostępny. Ale naprawdę to nie jest tak, że to, że ktoś popularny powie młodzieży idźcie do McDonalda, bo mam tam swój zestaw, to jest jedyny powód, dla którego oni chodzą do McDonalda. Nie. Więc mogłabym tutaj się jeszcze długo rozwodzić na ten temat, ale reasumując moją myśl. To nie jest tak, że młody Matczak sprawił, że nagle młodzież ruszyła szturmem do McDonalda. Nie, ta młodzież i tak się tam stołuje, nie trzeba jej wcale zachęcać. Tylko tym razem zamiast po jakiś zwyczajny zestaw, który zazwyczaj wybierają, skusili się na zestaw maty, prawdopodobnie pierwszy i ostatni raz, bo po pierwsze, primo, jest to współpraca tymczasowa i to jest limitowana edycja. Po drugie, większość i tak była rozczarowana tym zestawem. I to tyle. To nie jest problem z Matczakiem, że McDonald's podjął się takiej współpracy. Druga rzecz, myślę, że o wiele ważniejsze jest to, aby po prostu dzieciaki od najmłodszych lat edukować. Edukować właśnie na temat tego, jak się zdrowo odżywiać, a nie w dyktandzie dla... Która to była klasa? Dla czwartej klasy? Nie wiem, wrzucę Wam teraz, jeśli oglądacie mnie na YouTubie, to zobaczycie treść dyktanda w pewnej szkole o tym, jak to dziewczynka jest gruba i właśnie się będzie odchudzać i ona już nie może jeść drożdżówek i cały dzień się głodzi. No a finalnie na koniec dnia i tak się rzuci na jedzenie, bo przecież jest głodna. I to wcale nie na zasadzie uciekajmy od takich praktyk, bo to jest wyniszczające, to prowadzi do zaburzeń odżywiania, been there, done that. Tylko to było takie zwykłe na zasadzie, no dziewczynki są grube, dziewczynki muszą dbać o swój wygląd, bo inaczej nie będą nimi interesowali się chłopcy. Pozdrawiam, a właściwie nie, ministra Czarnka. Więc zamiast takich chłam wprowadzać do szkół, powinniśmy ich edukować, co to jest dobre odżywianie, jak dobrze komponować posiłki, że dieta to nie jest jedyna droga do tego, żeby mieć fajną sylwetkę, cokolwiek to znaczy, tylko można, jeśli ma się taką potrzebę, stracić kilogramy, jedząc pełnowartościowe, smaczne posiłki, nie trzeba się głodzić na kolejnym dukanie czy innych wymysłach, bo za moich czasów tego w szkole nie było i wiedzę czerpało się z tak złych pism jak Woman Health, to nie miało nic wspólnego z health, tylko bardziej z fitnessem i no, długo by opowiadać, w każdym razie tu jest problem, a nie w tym, że Matczak podjął się takiej współpracy. Super, że się podjął, ja mu gratuluję. A teraz przejdźmy do wyników tej kampanii. Powolutku pojawiają się właśnie głosy, czy McDonald's jest zadowolony z tej akcji i uwaga, zero zaskoczenia jest. Bo jak możemy przeczytać na stronie Marketing przy kawie. Na podstawie danych z ostatniego tygodnia, a wpis ten pochodzi z 2 listopada, można jasno powiedzieć, że kampania McDonald's była strzałem w dziesiątkę, ale tylko w grupie wiekowej 18-29 lat. Pokazują to odpowiedzi na pytanie, o których restauracjach słyszałeś coś pozytywnego w ciągu ostatnich 2 tygodni. W okresie od połowy lipca do połowy września 2021 roku wskaźnik ten w grupie 18-29 lat dla McDonald's wynosił około 43%. We wrześniu spadł o 7 punktów procentowych do poziomu 36%, natomiast w okresie 15-28 października wynosił 60%. Oznacza to ogromne zainteresowanie kampanią i pozytywny odbiór. Co ciekawe, w innych grupach wiekowych nie odnotowano takiego efektu. Później tam jeszcze jest informacja o value for money i tak dalej, i tak dalej. Jeśli będziecie zainteresowani konkretami na temat tej kampanii, to oczywiście linki znajdziecie w opisie tego odcinka. Natomiast dlaczego w ogóle to przywołuję? Bo rozśmieszyło mnie tutaj powiedzenie, ale tylko w grupie wiekowej 18-29.
A przepraszam, dlaczego inne grupy wiekowe miałyby korzystać z takiego zestawu? W sensie ani mata nie jest autorytetem dla jakichś osób starszych, ani też ogólnie osoby starsze niż 29, czyli 30+, plus, niespecjalnie stołują się w McDonaldzie albo stołują się tak jak zawsze, czyli jadą tam na frytki, kawę lub nuggetsy. Więc to tylko w grupie wiekowej jest trochę na wyrost i wiem, że niektórzy w internecie cisnęli z tego bekę. Ja się pod to podłączam, bo przecież McDonald's jednak jest kierowany do osób młodych. Czy to jest dobre, czy nie? Nie mnie oceniać. Ja osobiście jako dziecko wychowane na McDonaldzie, które jakoś funkcjonuje w dorosłym życiu, nie narzekam. Dalej mam wielki sentyment do tej marki. I ostatni news na dziś, bo finalnie i tak ten odcinek wyszedł dłuższy niż przypuszczałam. Moi drodzy wegetarianie oraz weganie, Burger King przychodzi do Was z dobrą informacją, a właściwie do Was w Hiszpanii. Powstał Vurger King, czyli pierwsza wegetariańska restauracja sieci Burger King. O tym możemy przeczytać na stronie nowymarketing.pl. Kilka miesięcy temu Burger King postanowił zmodyfikować menu jednej ze swoich restauracji w Niemczech, wprowadzając do oferty wyłącznie wegetariańskie pozycje. Na kilka dni w daniach Burger King, które do tej pory zawierały mięso, pojawiły się roślinne zamienniki kotletów. Po kilkudniowym eksperymencie w Niemczech sieć restauracji idzie o krok dalej i otwiera swoją pierwszą w 100% wegetariańską restaurację w Hiszpanii. Nowy lokal o nazwie Vurger King powstał w Madrycie i od kilku dni oferuje swoje klasyki w wersji wege. Klienci znajdą tam bezmięsnego Whoppera, roślinne nuggetsy, a także nową pozycję Long Vegetal, czyli wegetariański odpowiednik Long Chicken Sandwich. Dla wegetarian istotny jest również fakt, że w odróżnieniu od innych lokali w Burger King dania są smażone bez użycia tłuszczu zwierzęcego. Fasada i wystrój wnętrza niewielkiego sklepu nawiązują do diety roślinnej dzięki dominacji zielonego koloru i licznych roślinnych ozdób na ścianach i pod sufitem. Na razie restauracja nie oferuje wegańskich zamienników serów czy majonezu. Te produkty pochodzenia zwierzęcego nadal pojawiają się w daniach Burger King, jednak klienci mają możliwość usunięcia ich z zamówienia. Ci z Was, którzy są na YouTubie, to mogą zobaczyć, jak wygląda wnętrze tej knajpy. Powiem Wam, że bardzo fajna inicjatywa i z przyjemnością będę obserwowała dalsze losy zielonej wersji Burger Kinga. I to wszystko dzisiaj, co dla Was przygotowałam. Mam nadzieję, że jeśli słuchacie tego 12 listopada, to jesteście cali i zdrowi, ponieważ ja jestem jeszcze w tym punkcie w historii, kiedy nie doszło do wieczornych zamieszek w centrum i mam nadzieję, że nikt nie ucierpiał.
Naprawdę mam taką nadzieję. Także mam nadzieję, że jesteście cali i zdrowi i szczęśliwi, na ile to jest możliwe. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i przypominam, że możecie mnie znaleźć na Instagramie zmaczne.go, na TikToku ZMACZNEGO, na Facebooku Małgosia Zmaczyńska Podcasty, a także w moim drugim podcaście Podcast Radioaktywny. Dodatkowo prowadzę jeszcze podcast Strefy Kultur Uniwersytetu SWPS, a także podcast W Drodze, który tworzę przy współpracy z firmą Raben. Bardzo Wam dziękuję i do usłyszenia już niedługo.